Już po raz 80. szkolny dzwonek przywitał uczniów Szkoły Podstawowej w Kunicach. Ten pierwszy po wojnie, który otwiera polską historię wsi, zadźwięczał 9 września 1945 roku. Nazajutrz o 8 rano w jednej z uporządkowanych sal zaczęły się lekcje. Kunicka podstawówka należy więc do najszybciej otwartych w powiecie legnickim. Wtedy to w ławkach jeszcze do niedawna niemieckiej szkoły zasiadło prawie 30 polskich uczniów, ale ich liczba w trakcie roku się zmieniała. Były to dzieci osadników przybywających na tak zwane ziemie odzyskane z różnych stron, najczęściej przesiedleńców z Kresów Wschodnich, którzy z powodu zmiany granic musieli opuścić swoje domy. W nader ciężkich warunkach powojennych i bez podręczników rozpoczęły się zajęcia w szkole. Trzeba było nadrobić i wyrównać utracony czas wojenny. W pierwszej uroczystości poświęcenia rzymskokatolickiego kościoła i zaorania pierwszej bruzdy ziemi na ziemiach odzyskanych brała udział i nasza szkoła. Zapisał w kronice pochodzący z Wileńszczyzny pedagog Konstanty Stradowski, pierwszy kierownik placówki i przez kilka lat jej jedyny nauczyciel. Należał on do pionierów, którzy wzięli na siebie trud zorganizowania oświaty na terenach, gdzie polskie życie dopiero się budowało. Dawny ziemski majątek zajmowały jeszcze wojska radzieckie, a we wsi do końca lat 50. nadal pozostawała część niemieckich mieszkańców. Ich dzieci uczyły się w jednej ze szkolnych sal. Lekcje w tutejszej podstawówce początkowo odbywały się na zmiany i w łączonych klasach. Pionierskie czasy pamięta Zofia Turkosz, która poszła do szkoły w 1947 roku, tuż po tym, jak jej rodzice pochodzący spod Lwowa zamieszkali w domu nad jeziorem. Była wtedy jedyną dziewczynką w klasie.
No jedno, jedno tylko była wtedy. W tej klasie byłam jedną, niestety. A później to mówię, no. Później było dwie, doszło, ale niedługo były i też wyjechały. Jedna tam za szosą, takie z Francji przyjechali, tak niedługo byli. Także byłam cały czas sama. Ale tak było dużo ze starszych i młodszych było, no ale przeważnie starsi byli, bo to wszystko było spóźnione po wojnie przecież. Z tą szkołą, bo później jak tam nie chodził, nie, w czasie wojny, to tutaj przecież wszyscy kończyli przynajmniej 7 klas. Ja wiem, że ja byłam tutaj od podwórka w tej klasie, no, zawsze duże klasy, dzieci było dużo też, no przecież mówię, no. Cztery ławki, czteroosobowe ławki, takie długie, nie, z oparciem, nie tak jak dzisiaj, że jest stolik i krzesło. Jak zobaczyłam do tyłu, to ja mówię, że ja zaczęłam płakać. To ja pamiętam, że ja płakałam. On pyta się, czego ja płaczę. Ja mówię, no bo ja nie chcę z chłopakiem siedzieć. Ja tego, no to on mówi, tam z tyłu ten, to jest bliżej od ciebie, mówię, jak ty, mówi, tutaj, że tak daleko, dwa siedzenia wolne, dopiero jest następny chłopak.
Po ukończeniu czwartej klasy uczniowie kontynuowali naukę w Legnicy lub Spalonej, gdzie musieli się codziennie dostać.
Tośmy jeździli rowerami, a jak nie, to pieszo. Nie tak często, ale myśmy zatrzymywały rosyjskie samochody, które jeździły po prostu, no bo przecież wojsko było w Legnicy, więc myśmy zatrzymywały. No nieraz żeśmy jechały, tak jak to my mówili, że na pace siadamy z tyłu. Takie było zagaszenie, to do przodu, no tam może oni jakichś pracowników, czy żołnierze raczej wozili, tak może. Jak pusty jechał, stanął, zatrzymał się, nieraz aż walili my w tą pakę, żeby stanął, to nieraz aż do piekarni nas zawiózł. Nieraz rodzice krzyczeli, że tłumaczyli, że nie wolno, no ale dużo rzeczy nie wolno się robi. <laughs> I teraz, i kiedyś, i tyle, także.
Powojenna Polska chciała zlikwidować analfabetyzm. Wprowadzono więc powszechny obowiązek nauki. Edukowano obywateli i kształcono nauczycieli, których ogromnie brakowało. Wraz ze stabilizowaniem się sytuacji politycznej w odbudowywanym kraju Kunicom przybywało mieszkańców, także dzieci. Wieś się integrowała, w szkole prowadzono remonty, by poprawić warunki i przystosować do rosnącej liczby uczniów. Pomagali w tym rodzice, ale i sami uczniowie. Z trudem uzupełniano liche zbiory biblioteczne i zdobywano pierwsze podręczniki, których ogromnie brakowało.
Choć książki pomagały w edukacji, to poziom nauki zauważalnie się podniósł, gdy w połowie lat 50. zatrudniono nowych nauczycieli. Była wśród nich Zofia Kosiorowska, która przyjechała z Podkarpacia.
To było sporo lat temu, bo 69 minęło od momentu, jak zjawiłam się tutaj na ziemi kunickiej. No cóż, dostałam po prostu nakaz pracy po ukończonej szkole, liceum pedagogiczne. Skończyłam w Mielcu. No i dostałam skierowanie na zachód, tutaj do pracy. Jechaliśmy budować Polskę. A więc z takim zapałem. Zero prawdy wiedzieliśmy o tym, co się to działo naprawdę, ale my młodzi wierzyliśmy w to, że do nas należy przyszłość, musimy tę Polskę budować. Mój kierownik, pan Strzedowski, przyjechał właśnie do Legnicy po materiały szkolne, jakieś kredy, prawda, tablice, książki, zeszyty. Mówi, no to dobrze, no to jedziemy do Kunic. Czym jedziemy? Autobusu nie ma, tramwaju nie ma, <laughs> samochodu ani tyle. A więc bryczka, konik i wóz konny, koła drewniane, obite, okute taką blachą. No więc jedziemy. I tak tur, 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 <laughs> po kocich łbach, bo tak wyglądała właśnie droga. No i przyjeżdżamy tu jak dzisiaj cegielnia, a mój kierownik mówi: o koleżanko, już widać wieżę kościelną, to koło tej wieży kościelnej jest szkoła i tam koleżanka będzie już pracować. Ja miałam w ogóle przygotowanie do klas 1-3, początkowe. No ale tutaj było więcej przedmiotów, które należało obdzielić nauczycieli. Więc ja oprócz 1-3 uczyłam jeszcze przyrody, geografii i ZPD, zajęcia praktyczne. Z tym, że muszę tu powiedzieć, że Że w programie było powiedziane, nie było narzucone, co mamy robić na tych zajęciach praktycznych, tylko w zależności od tego, jakimi umiejętnościami dysponował sam nauczyciel, mógł to wprowadzić do realizacji. No ja byłam może w takiej sytuacji, no dobrej wręcz, bo parałam się od dziecka już. Mama mnie uczyła szydełkowania, robienia na drutach, a więc jak ja przyszłam do pracy, no to to mi bardzo odpowiadało. No i dzieci były chętne, dziewczynki przede wszystkim po dziś dzień mówią, o jak to dobrze, że nas pani nauczyła.
Siedmioklasowa szkoła, bo tyle trwała wtedy nauka w podstawówce, zaczęła w Kunicach działać w 1956 roku. Lekcje dla 111 uczniów prowadziło wówczas zaledwie 4 nauczycieli. Każdy uczył kilku różnych przedmiotów. Po reformie oświaty w 1965 roku klas było już 8, a uczniów prawie 200, przy niewiele większym stanie zatrudnienia. Kierownik Konstanty Stradowski, polonistka Romana Gulewicz, matematyk Jan Ostapów, specjalistka nauczania początkowego i geografii Zofia Kosiorowska, rusycystka Czesława Czuba oraz muzyk Edward Mielnik to pierwsi nauczyciele, których nazwiska znają wszyscy rodowici mieszkańcy wsi. Oni tworzyli tutejszą oświatę i przepracowali w niej ogromną część życia, wychowując kilka pokoleń kuniczan. Dzięki zgranej i zaangażowanej kadrze tutejsza podstawówka uchodziła za jedną z najlepszych w powiecie. A uczniowie nie tylko zdobywali wiedzę, ale także odnosili sukcesy sportowe i artystyczne. Szkolne życie, wokół którego kręciło się też życie wsi, było intensywne i toczyło się swoim rytmem, choć w innej rzeczywistości politycznej. Świadczą o tym zapisy w kronice. Organizowano wycieczki po regionie, kuligi, zabawy świąteczne, na powitanie wiosny w jeziorze lub wierzbiaku topiono marzannę, świętowano Dzień Nauczyciela i Dzień Dziecka. Odbywały się też liczne akademie z okazji świąt państwowych, także socjalistycznych, jak 1 maja czy święto rewolucji październikowej.
W szkole działało koło sportowe i zespół mandolinistów. Prowadził je Jan Ostapów, który na początku lat 60. zastąpił na stanowisku kierownika Konstantego Stradowskiego, gdy ten po 14 latach pracy wyjechał z Kunic.
W muzyce to miałem największe sukcesy w tej szkole. Mówiłem już, wspominałem, że chodziłem do szkoły muzycznej, ale wśród młodzieży to takich mniej więcej równolatków muzyka była bardziej popularna jak teraz. Tam się schodziło kilku chłopaków, jeden na akordeonie, drugi na gitarze, trzeci na jakiejś perkusyjce, takich bębnach. I to się tak tego, także z tą muzyką ja na kilku instrumentach grałem. Do szkoły muzycznej to ja na skrzypce chodziłem. Zaczęło się od tego, że taki był Rysiek w klasie, on chciał zdać koniecznie do szkoły muzycznej. Ja mówię, to przyjdź kilka razy, przygotujemy, ja wiem, co tam chcą. I ja zacząłem od niego, a później to założyłem sobie zespół akordeonistów, bo sam do takiego zespołu kiedyś należałem. 4 chłopaków na akordeonach grało. Oczywiście wszyscy z nut. Wszyscy. Nie było tak, że na ucho czy tam jakoś, tylko z nut. To najpierw musieli się nut uczyć, no ale ci, co wytrzymali, to zostało i 4 było. Na tych przeglądzie szkolnych zespołów artystycznych zajmowali miejsca. Byliśmy nawet w Dzierżoniowie na wojewódzkich, bo tu w Legnicy zajęliśmy trzecie miejsce. Na mandolince to ja umiałem grać, na gitarze też umiałem. No i wprowadziłem jeszcze oprócz akordeonu mandolinę, gitarę, do tego doszło banjo, które w zasadzie jest mandoliną, tylko troszeczkę inaczej brzmi. I złożyłem w Kunicach na 200 uczniów, bo tam było tak w pobliżu zawsze, albo troszkę więcej, albo troszkę mniej. No to 35 grało z nut na różnego rodzaju instrumentach. I to ładnie brzmiało. Nuty pisałem no, partyturki dla nich. W domu się musiał nauczyć, przyjść na próbę już gotowe. No i wtedy to się składało do kupy i to jakoś brzmiało. Chyba źle nie brzmiało, bo zajmowałem na tych przeglądach lepsze miejsca.
Lekkoatletykę, piłkę nożną, szczypiorniak i dyplomy za osiągnięcia w tych dyscyplinach, które wypełniały szkolne ściany, pamięta kuniczanin Stanisław Batuk.
Pan Jan Ostapów, który no, uczył mnie już od chyba drugiej czy trzeciej już klasy, chyba Uczył śpiewu z początku, wychowania fizycznego, nauczył nas po prostu grać w piłkę ręczną. Myśmy sobie jako chłopcy kopali no, tradycyjnie piłkę nożną, nie? I takie było gdzieś. No ale on bardzo tutaj nas tego szczypiorniaka, tę siedmioosobową piłkę ręczną i muszę się przyznać, że przez 2 lata <laughs> byłem najlepszym bramkarzem w szkole i byłem w zespole, który w szóstej klasie i w siódmej, który mieliśmy bardzo duże osiągnięcia. Żadna szkoła nie mogła, nawet najlepsze szkoły w Legnicy z nami przegrywały wszystkie. Myśmy wygrywali wszystkie mecze właśnie w piłkę ręczną z tego tradycyjnego szczypiorniaka. No boisko wyglądało troszeczkę inaczej, było to klepisko po prostu zorganizowane tutaj, gdzie jest obecnie.
Mistrzem w organizowaniu pozalekcyjnego życia okazał się Kazimierz Pleśniak, zatrudniony w 1968 roku. To z jego inicjatywy w Kunicach rozwinęło się harcerstwo, o którym mówiono, że jest najlepsze w całym hufcu obejmującym Legnicę i powiat. W 1975 roku szkoła stała się siedzibą własnego, gminnego hufca ZHP. Miała harcówkę i sztandar. Harcerskie zbiórki i turnieje, spotkania z kombatantami, bo myśl o II wojnie światowej nawet w latach 70. wciąż była silna, pamięta wielu ówczesnych druhów i druhen. Podobnie jak biwaki, obozy stałe i wędrowne, zimowiska, które były dla wielu jedyną okazją, by odpocząć i poznawać Polskę. Pod okiem Pleśniaka działała spółdzielnia uczniowska Promyk i sklepik, z którego dochody pozwalały dofinansowywać wyjazdy. Dużą pomoc dawały kunickie zakłady pracy, szczególnie Państwowe Gospodarstwo Rolne. Jego dyrektor Tadeusz Reps zapamiętany został jako przyjaciel szkoły i człowiek zaangażowany w życie wsi, na którego zawsze można było liczyć.
To był bardzo znana postać, zaangażowany człowiek w Kunicach i on został przewodniczącym Rady Przyjaciół Harcerstwa, Koła Przyjaciół Harcerstwa. Mnie ta drużyna bardzo zainteresowała. Poszedłem do hufca, który się mieścił na Roosevelta 1, dostałem taką książkę Drużyna w szkole. I tam były wspomnienia nauczyciela, jak pierwszą pracę zaczął i jak krok po kroku, jak trzeba założyć, jak to zwołać, jak podzielić. No i udało mi się zrobić. Także na pierwszy rzut oka było ponad 30 uczniów chętnych.
I pierwszą imprezą były Andrzejki. I wtedy już ci harcerze jakieś paczki zdobyliśmy, słodycze i już tak zaczęły te zbiórki się regularnie odbywać. No, zaczęto kupować mundurki i pamiętam takie pierwsze wyjście na zewnątrz, to było topienie marzanny 21 marca 1968 roku, ponieważ jezioro było zamarznięte, tak cały taki korowód barwny ruszył nad Wierzbiak. I potem no, mieszkańcy wsi wychodzili do okien, do drzwi, machali nam i to harcerstwo zaczęło się rozwijać. I do końca, do maja już było tych mundurków bardzo dużo i postanowiliśmy zorganizować pierwsze przyrzeczenie harcerskie. Było to na Ugorach za cmentarzem i zrobiliśmy pod Grzymalinem w Rzeszotarach pierwszy biwak. No i później te biwaki coraz częściej były. Powstało 6 drużyn, no i się bardzo zainteresowano w gminie, tak żeby szkoła w Spalonej, Bieniowicach, Rosochatej do nas przyjeżdżała i też zaczęli zakładać drużynę.
Obok trzech drużyn harcerskich działały też trzy gromady zuchowe: Białe Gołębie, Piastowskie Orły i prowadzone przez Irenę Pleśniak Polne Kwiatki.
Założyliśmy drużynę zuchową, która się nazywała, imię przyjęła Polne Kwiatki. Mieliśmy kolorowy totem, czyli taki długi, wysoki kij, patyk rozgałęziony i na tym patyku, na tym kijku, jak były tak składane były obietnice, to każdy zuch miał jedną kolorową wstążkę, którą przyczepiał właśnie do tego totemu. Ten totem to była nasz wzór. Wszystkie zuchy starały się być jak najlepsze. Polegało to na zabawie, też i na nauce, nie powiem, nawet i na pracach społecznych. To biegaliśmy w różne gry terenowe, bawiliśmy się. Urządziliśmy sobie pierwsze Andrzejki. To były dzieci od pierwszej do trzeciej klasy, potem przechodziły do harcerstwa. I przez te moje 14 lat wiele zuchów przeszło. Wszyscy byliśmy zadowoleni. Drużyna zbierała za każdym razem same trofea. Byliśmy mistrzowską drużyną zuchową przez 13 lat.
Nowego wyglądu szkoła nabrała w latach 70. Najpierw przeszła spory remont, który pozwolił utworzyć nowe klasy i znacznie poprawić warunki sanitarne, bo mimo wcześniejszych zabiegów wykorzystany do maksimum budynek pozostawał ciasny i przestarzały. W połowie lat 70. dach budynku został jednak zniszczony przez pożar i obiekt ponownie poddano modernizacji. To wówczas zlikwidowano dwuspadowy dach i dostawiono piętro. Bardzo zmienił się też teren wokół placówki. Dawne zabudowania gospodarcze, gdzie w latach powojennych hodowano zwierzęta, zostały rozebrane. Zniknął ogród i poniemiecki mur, na który wspinały się dzieci, i drewniana furtka prowadząca na podwórko, a na lekcje wzywa dziś nie mosiężny, lecz elektryczny dzwonek.
Ten murek, który taki tutaj był murowany z cegły, no, służył nam często do różnych gier, zabaw. Graliśmy tak zwanego, uderzaliśmy pieniądze, czy tam w cymbergaja, czy przebijaliśmy piłkę przez tą drewnianą furtkę, <laughs> jak była piłka jakaś tam na przerwach, nie? Często ta piłka nam uciekała do sąsiadów. No i była tam taka pani, która nam tą piłkę często <laughs> zabierała, podkradała, to znowu inna pani nam po prostu oddawała, nie? I tak bawiliśmy się nieraz w kotka i myszkę, nie? No ale bardzo po prostu mile wspominam i kolegów, i nauczycieli pierwszych. No, szkoła w Kunicach zawsze będzie moją tą pierwszą, jak to się mówi, i kiedy tylko tam nie przejeżdżam, to zerkam w to.
Nowy rok szkolny powitało w Kunicach 22 nauczycieli i 160 uczniów. Wśród nich są wnukowie pierwszych osadników i dzieci tych, którzy niedawno stali się mieszkańcami wsi. Szkoła, od 2016 roku nosząca imię Świętej Jadwigi Śląskiej, pozostaje miejscem, które jak przed 80 laty łączy kolejne pokolenia Kuniczan.